Dzień dobry, nazywam się Iwona Wierzbicka i jestem dietetykiem klinicznym poradni Ajwen, a dzisiaj zajmę się tematem dieta a kamienie żółciowe. Może tak w skrócie, bo chciałabym zwrócić na pewną rzecz uwagę. Jakby nie będę się tak do końca odnosiła, bo temat jest bardzo długi, musiałabym dużo na ten temat rozmawiać, ale chciałabym, żeby Was to skłoniło do myślenia. Kiedy najczęściej pojawiają się kamienie żółciowe? W którym momencie lekarz najczęściej stwierdza kamienie żółciowe? Zauważyłam pewną zależność, zresztą też bardzo proszę, żebyście się wypowiedzieli poniżej, czy taka zależność mogła u Was być. U osób, które stosowały dietę niskokaloryczną, niskotłuszczową, najczęściej to idzie w parze, dlatego że jeżeli spożywasz mniejszą zawartość tłuszczy w diecie, to po prostu nie ma powodu, aby Twój organizm produkował żółć. Więc jeżeli nie produkuje odpowiedniej ilości żółci, a de facto ona nie spływa kanalikiem do miejsca, gdzie jest potrzebna, no to w tym momencie zaczyna zalegać. No i może się okazać, że w pęcherzyku żółciowym właśnie ta żółć, która nie odpływa, gromadzi się w postaci kamieni. To tak, jak osoba, która myśli sobie, nie pójdę do toalety, bo brudna deska, ciągle będę sikać, no to nie będę pić, nie? I wiadomo, że osoby, które mniej piją, rzadziej robią mocz, częściej cierpią na kamienie w nerkach, na piasek w nerkach. A kiedy pojawia się już piasek, co zaleca lekarz? Dużo pić i płukać nerki. Tak się dzieje z naszym pęcherzykiem żółciowym. Jeżeli spożywasz produkty tłuste, to najczęściej właśnie wtedy zwiększa się wydzielanie żółci, a żółć sobie swobodnie odpływa i kamienie mają szansę się jakby stworzyć, pojawić, tak? Najprościej to ujmując. A druga sytuacja to bardzo często na przykład po ciąży kobiety też się dowiadują, że mają taką dolegliwość. No ale jak najczęściej jedzą kobiety w ciąży? Jak tak popatrzymy na zalecenia dietetyczne dla kobiet w ciąży, dieta niskotłuszczowa, niskocholesterolowa, bogata w warzywa, bogata w owoce. Do czego my mamy żółć? Żółć mamy właśnie po to, żeby wspomagać trawienie tłuszczy. Dlatego osoby, które mają wycięty pęcherzyk żółciowy, mają zalecenia, żeby dieta była niskotłuszczowa. Dlaczego? No bo ta żółć ciągle tam spływa, tak? Czyli jakby chcemy to ograniczyć, bo już się nie ma gdzie gromadzić, nie ma gdzie powstawać magazyn, a po pewnym czasie, po jakimś czasie, jak już mija ileś tam od operacji, to lekarze mówią najczęściej, spokojnie, już teraz można sobie jeść tak, jak jedliśmy do tej pory. Kiedy się pojawia problem? Problem się pojawia wtedy, kiedy Ty przez lata stosowałeś dietę niskotłuszczową i nagle postanawiasz zrobić sobie dietę zdrową dla Twojego pęcherzyka żółciowego. No to jeżeli Ty się dowiadujesz, że masz kamienie w pęcherzyku żółciowym i nagle zwiększysz udział tłuszczy w diecie, to faktycznie możesz zacząć czuć dolegliwości w jamie brzusznej. Może być to gdzieś na środku bądź bardziej po prawej stronie, takie kłucie jakby w wątrobie. Wtedy może to być właśnie oznaka tego, że kamienie z pęcherzyka żółciowego zaczęły się przemieszczać. Ja nie jestem lekarzem i absolutnie nie odbierajcie teraz tego, co powiem, jako pewnik i że tak na pewno będzie. To są tylko moje takie luźne spostrzeżenia, też na podstawie tego, jak funkcjonuje fizjologia naszego organizmu, że jeżeli kanał żółciowy, no on jest cieniutki, tak, a kamień w pęcherzyku, bo pęcherzyk jest rozciągliwy, jest szeroki, to teraz jeżeli pęcherzyk jest szeroki, a kanał jest wąski, to wiadomo, że ten kamień się stworzy na tyle duży, że on przez drogi żółciowe pewnie nie przejdzie. I jeżeli ktoś już ma kamienie w pęcherzyku żółciowym, to ja mam takie wrażenie, że ma dwie opcje. Po pierwsze, albo dalej będzie kontynuował dietę niskotłuszczową i nie będzie tego pęcherzyka żółciowego podrażniał, albo będzie stosował dietę wysokotłuszczową i liczył na to, że jednak ten kamień zostanie przepchany. Ale istnieje ryzyko, że ten kamień utknie w drogach żółciowych i będzie konieczne usunięcie pęcherzyka żółciowego, usunięcie tego kamienia, tych złogów, które zatkały odpływ żółci. Więc, że tak powiem, jak to się mówi potocznie, na dwoje babka wróżyła. Czyli jak już są kamienie w pęcherzyku żółciowym, to teoretycznie dieta, która powinna ratować ten pęcherzyk żółciowy, właśnie bogata w tłuszcze, może wręcz zaszkodzić, bo się może okazać, że te kamienie już są tak duże, że zwiększone wydzielanie żółci zadziała tak samo jak w przypadku nerek, że po prostu <laughs> zacznie się to przemieszczać, no i niekoniecznie utknie, no i niekoniecznie przejdzie, tak? Czyli może utknąć. Są być może jakieś sposoby rozbijania kamieni medyczne, jakimiś specjalnymi laserami, ultradźwiękami. Słyszałam o metodach oczyszczania, oczyszczania wątroby, oczyszczania olejowego. Słyszałam o metodach rozbijania kamieni żółciowych. Nie mam na ten temat zdania, nie będę się tu wypowiadać, nie słyszałam jakby w praktyce swojej, tak, że pojawi się u mnie w gabinecie ktoś, kto miał zastosowaną taką metodę i u niego to absolutnie w 100% zadziałało. Więc ja tak sobie myślę, że dieta tłusta jest dla nas bardzo dobra. Oczywiście tłuszcze muszą być dopasowane też indywidualnie, bo u niektórych osób zwiększenie ilości tłuszczy w diecie powoduje momentalnie biegunki tłuszczowe. To też może być związane z tym, że od lat jedliśmy chudo, nasz organizm do tego nie jest przyzwyczajony, nasza trzustka nie produkuje określonej ilości enzymów, może dojść do zapalenia trzustki, może dojść do tego, że trzustka nie wydzieli odpowiednich enzymów, a co za tym pójdzie, nie strawimy tłuszczu i tłuszcze w takiej postaci niestrawionej będą się ślizgały po naszych jelitach, powodując tak zwane rzadkie szczęście, czyli luźną dwójkę.
No to chyba tyle. No. Także zalety i wady diety wysokotłuszczowej. Zaletą może być to, że kamienie się nie zrobią, albo że jak już jest jakiś piaseczek, to sobie odpłyną po prostu, co może się też skończyć jakimiś dolegliwościami, ale dieta wysokotłuszczowa niestety może się skończyć zatkaniem, ale tylko wtedy, kiedy były kamienie, bądź też stanem zapalnym trzustki, a to już jest poważny temat. Więc pamiętajcie, kochani, zawsze, kiedy rozważacie wprowadzenie jakiejkolwiek diety, to zastanówcie się nad swoim stanem zdrowia, wykonajcie badania, pójdźcie do lekarza, a idealnie by było jeszcze, jakbyście zrobili USG jamy brzusznej. To jest jakby, według mnie to jest absolutny standard. Powinniśmy raz na jakiś czas profilaktycznie wykonać USG jamy brzusznej, żeby ocenić, w jakim stanie mamy narządy wewnętrzne. A wiadomo, że diagnostyka taka profilaktyczna może uratować nam docelowo życie, więc może nie kierujmy się modą wybierając dietę, tylko najpierw diagnostyka, wizyta u dietetyka i dopiero wtedy dieta, która będzie dla Was indywidualnie dopasowana, bo to, że dzisiaj dieta ketogeniczna jest modna, nie znaczy, że akurat Tobie ta dieta będzie służyła. Jeżeli odcinek był pomocny, zachęcił do większego poszukiwania, zostaw mi łapeczkę w górę, no i koniecznie zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco z pozostałymi filmami. Przypominam, że w soboty, w niedzielę luźne tematy, vlogi, a w tygodniu staram się wrzucać merytoryczne, dietetyczne. Dlaczego vlogi? Bo uważam, że człowiek jest całością i ważna jest i głowa, i dieta, i styl życia. Do zobaczenia w następnym odcinku.